No. No od kiedy mam okulary, to więcej mam widzów. Ludzie myślą, że to Xayoo. <laughs> Ale beka. YouTube'a oglądamy? Może jakaś Wersow czy coś?
Królów, szef szefów, bagieta.
Witam, witam. Generalnie na początek ci powiem, że, że w środę była zagrożona moja walka tu na oktagonie, bo po prostu robiłem y, wyrzuty.
Powiedz. Czemu?
To moje przyszłe streamy. Widzicie, każdy streamer, który był kiedyś yy, zadymiarzem, nosi okulary, już ma zakola. Każdy, każdego streamera to czeka. Było okropnie straszne.
Witam was w czwartym już odcinku wyścigu kamperami po całej Europie. Przejechaliśmy do tej pory już ponad tysiąc pięćset kilometrów, wykonując różne ekstremalne wyzwania. A jest o co się starać, bo pula nagród w tym programie to sto tysięcy złotych.
Kiedyś lubiłem Freeza, tutaj w domku coś robili, teraz jakoś nie wiem. Po prostu chyba zestarzałem się. Wydałem dziesięć tysięcy złotych na paczki w Fifie. Jak ja ostatnio leciałem w samolocie z Dychą, Dycha C S, wariacie pozdrawiam, to zagadałem się z nim i do, ostatnio z Agnieszką do samolotu wbiłem i normalnie hostessa z Niemiec, Helga, kurwa, dwa metry miała, sto kilo ważyła normalnie, w małych piąstkówkach była ubrana. E, mówi do mnie, że nie ma miejsca na bagaże. Ja mówię jej, oczywiście po niemiecku, ich keine kalnych Krausen Bagage. A ona mówi mi, kurwa, że pod nogami mam trzymać. Ja mówię, no chyba cię pojebało. A ona mówi, nie. Zaraz ciebie popierdoli, bo zaraz cię stąd wyjebie. No i, da, i miałem tą, miałem ten bagaż pod nogami, tak jechałem. Ja maseczki nie noszę, tak? Ja maseczki nie noszę, bo mam astmę, no to zdejmuję maseczkę. Helga oczywiście już patrzy tak, o ty kurwa, będę cię dojeżdżać. I Helga dojeżdża i mówi, ich keine Kla mask, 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 kurwa, wiesz, zapierdala do mnie. Ja mówię mu, ja mówię do niej, że e, I want to, kurwa, something eat, kurwa, wiesz o co chodzi? A ona się tak rozgląda, ale ja nie widzę, że pan coś by jadł. I mówi, że za chwilę zostanie pan w Frankfurcie, że pan nigdzie nie poleci, że pan nigdzie nie poleci. No to ja mówię, dobra, ubieram tą maseczkę, samolot już startuje, już się rozpędzamy, już czuję, że mnie kurwa do góry podnosi. I sobie myślę, no nie no, teraz naprawdę nie zawróci samolotu, no to ściągam tą maskę, a babsko przybiega do mnie po chwili i mówi, że zaraz idzie do pilota i mówi, że zawróci ten samolot, kurwa, jebany rudy kacapie, jak nie zrobię tej, tej maseczki. Ja mówię, że to dawaj, zawracaj. A wiesz co ona robi Helga? Helga bez zastanowienia, obrocik napięcie, kurwa, w skórzanym buciku i zaczyna iść do samolotu, ale, ale no nie tak, ej, dobra, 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 żartowałem, żartowałem, żartowałem już, nie? Ubrałem maskę, siedziałem cicho. A, no i widzów było kilku w samolocie i patrzyli na mnie tak, kurwa, rzeczywiście patus, rzeczywiście patus, nie? Ale już ja zawsze w samolotach, latałem trzy razy w życiu, ale zawsze w samolotach, kurwa, się kłócę o tą maseczkę, no. Ale Helga mnie porobiła, nie? Helga od razu, wiesz, dobrze zagrała, nie? Od razu napięcie na tym buciku i do tego pilota leci, nie? A my startujemy, ludzie się patrzą. A ja mówię, dobra, dobra, nie? A bijesz brawo po lądowaniu? Twoja matka bije brawo, kurwa, dupą o moje jaja normalnie, za każdym razem, kiedy lądujemy. Po chuj się pytasz o takie rzeczy. Dobra, nie chce mi się oglądać YouTube'a. Nie chce mi się, o, ładuj... A, losujemy. Myślę, że ładujemy cały dzień mefedron. W basenie.
trzydzieści stopni, mocne słońce i ogrzewany basen.
Wow!
Przebywanie w takim
Wow! A mogliśmy lecieć w kosmos, kurwa, i mogliśmy kolonizować Marsa.
Ale wam się odjebało i stworzyliście YouTube'a. Cwany Janek, to ci wyjebie kurwa na kasę. Yy, troluje streamerów donatem.
Meryls?
Zrobiona, do zobaczenia jutro.
A mnie nie trollowałeś, a czy mnie nie strollowałeś? Kurwa, ale jest tyle tych gwiazd na YouTubie, że już nie łapię. Który, który jest gwiazdą, kto nie, kogo jebać, kogo nie jebać. Dobra, spierdalam chyba, kończę tego streama. Wyjebałem was na kasę. Zapubliko- opublikowałem co miałem, reklamkę, o, jeszcze jedną puszczę wam. Subskrypcji w kutas poleciało. Widzieliście na przykład walkę czterech karłów, jak się napierdalają w kontenerze na śmieci? Jest taki kontener zamykany, klapa, wrzuca się ich czterech, petardę, zamyka się i się napierdalają. Nie widzieliście tego? Kurwa, to niedługo do Polski przyjdzie. Jeszcze wspomnijcie moje słowa, tylko za dwa lata. Pamiętacie, jak jeszcze w Body House'ie yy, żartowałem o walkach youtuberów? Pamiętacie na pewno. I to po jakimś czasie się pow- powstało. Budujemy mały dom w domu.
Wszystkiego najlepszego, drogi Aleksie. Oto twój prezent. Czy to dla mnie? Nie mogę w to uwierzyć. Czy to rzeczywiście gogle V R?
PlayStation!
Moje marzenie się spełniło.
Do której można wrzucać pieniążki. A jak uzbieracie ich naprawdę dużo, to może starczy wam na przykład na jakieś gierki nowe.
To możecie je rozjebać u mnie na subskrypcję! Woo!
Drugi dmuchany fotel dla gracza za sto jeden złotych. Dmuchałem go przez ponad piętnaście minut, ale na szczęście nie zemdlałem.
To podobnie jak twoją starą!
No a chillera na nim była naprawdę genialna.
Właśnie nie disa, tylko waszą starą. Nie wiem, czy disa mój ziomal, ale ma bęben.
Trzeci ukryty pendrive, który przez cały czas był w kadrze. O, w tym miejscu. Zorientowaliście się? Cztery.
Nie!
Również ukryty pendrive za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, który przez cały czas miałem na sobie. Dokładnie w tej opasce.
O pierdolony!
Pięć kozackich gadżetów dla gracza. Pierwszy, gamingowa skarbonka z motywem Mario.
Dobra, rozjebał mi łeb, rozjebał mi łeb!
Najefektowniejszy.
Dobra, ja mam dosyć na dzisiaj, spierdalam stąd, nie? Trzymajcie się, zostawcie kurwa suba, nie wkurwiajcie mnie, bo możecie łatwo wyłapać bana. Trenujcie tylko kurwa łapy, bo nic innego wam się nie przyda w życiu. Trzymajcie się, zobaczcie tego kurwa Belzebuba. Właśnie tak, Belzebub. Tam kurwa idę na kanapę, ty kurwo. Trzymajcie się, kocham was. Dzięki za suby, dzięki, pamiętajcie o kodziku Kinguin. Siła kurwa twojego starego napierdolonego, który się najadł golonki kurwa w sobotę. A ja co? Wykorzystam te chusteczki w dobrym celu. Idę troszkę podrażnić, gili gili. <laughs> Kurwy jebane. Trzymajcie się. Yeah. Twój stary... To fajna rozkminka, nie miałem rymu, chuj z tym, twój stary nie ma kurwa dylu. Dobra, spierdalam stąd, bo ci tylko błaźnie, elo.